Czwarta pięć, parking Biała Woda. Ruszam na Kopské sedlo. Mam tadzia gwizdek harcerski na niedźwiedzie. Mam nadzieję, że nikt w niego nie dmuchał. Wielkie Bele Pleso, a ja na Kopské sedlo. Ale piękny klimat. Słoneczko wschodzi, a przede mną już widać Kopské sedlo. Kopské sedlo. osiem kilometrów, godzina pięćdziesiąt z parkingu. Początek grani głównej Tatr Wysokich. Zostawiam Kopské sedlo i rozpoczynam grań Kopreszadów na Jagnięcy. No, klimacik jest niezły. Początek trochę kosówkowy, także jest zabawa. O, wyraźna ścieżka do przodu. Przede mną chyba Kopreszacka Czuba. Kopreszacki przechód i dalsza część grani. Tu się trochę spiętrza. No, pogoda nie rozpieszcza. A tu kolejny uskok i kolejne spiętrzenie grani. Piękna drobnica. Tutaj wszystko jest białe, ale trudno to rozróżnić. Białe to, białe tamto. Kawałek za mną. Kawałek przede mną. Za mną biała kopa i biały grzebień. To było takie trudniejsze miejsce do wejścia. A przede mną biała czuba. dwa tysiące czterdzieści cztery powinna mieć. No załóżmy, że jestem na białej czubie. dwa tysiące czterdzieści mam. Panoramki nie ma. Ale jest fajnie, ale ślisko. Ślisko. Biała czuba. I tam gdzieś Jagnięcy. Biała przełączka. I idziemy, idę na biały Kopiniak i Jagnięcy szczyt. Może jestem na białym Kopiniaku, ale nie wiem. Ale na pewno blisko, bo tam już odchodzi grań na, na te kozie. No, miejscami teren taki jedynkowy, ale ślisko bardzo dzisiaj.
Szczyt, panorama. Na Jagnięcym trzy godziny i dwadzieścia minut od parkingu. Jest siódma dwadzieścia pięć. Idę na kołowy. Schodzę w kierunku kołowego przechodu. Ominę grań Thompsona, już ją robiłem. Pójdę szlakiem, a zresztą jest ślisko. O, pięknie. Coś się pokazało w zejściu. Mam nadzieję, że się jeszcze rozpogodzi. Pokazał się kawałek mojej grani, ale już znika. Jestem na kołowej przełęczy, chyba dwa tysiące dziewięćdziesiąt metrów. A, idę dalej. Już kawałek grani za mną. Teraz idę w kierunku Modrej Ławki. I potem Modra Turnia, chyba jakoś tak. No i proszę, widmo Brockenu. A ja jestem chyba na kołowej szczerbinie, bo za mną ma się pojawić stroma ściana i się pojawia. Może to już czerwona turnia przede mną. No zobaczymy. Cywiński pisze, że skośnie w prawo i na Modrą Ławkę. I tam idę. Jestem na czerwonej turni, za mną Jagnięcy. Trochę nam się rozpogodziło, mina chwilę. A za mną widać Modrą Turnię i kołowy szczyt. Pięknie. Czerwona turnia, panorama. A w dole widać Modra Ławka, a z niej na Modrą Turnię i kołowy szczyt. Modra Ławka. Zostawiam ją i ruszam na Modrą Turnię.
A, jestem na kołowym szczycie, czyli Jagnięcy, Czerwona i Modra już za mną, a telefon działał, tylko był przyciemniony. Panorama, kołowy szczyt. Zjem coś i, i kierunek czarny. Kołowy już kawałek za mną. Łatwe zejście, ale kruche. Tutaj chyba kołowa kopka, a następnie czarny przechód. O, widok z kołowej kopki na, na kołowy szczyt. Szybkie mignięcie, widły, no i czarny przechód i czarny szczyt. Papirusowy chyba odpuszczę. Czarny przechód. Z czarnego przechodu jeszcze czarne czuby po drodze będę mijał. Potem czarna przełęcz i dopiero na czarny. No i przede mną czarne czuby. Z czarnej przełęczy na kołowy i z czarnej przełęczy na czarny. Kołowy i czuby i czarna przełęcz, a ja na czarny kopiniak się wznoszę. Jestem na czarnym kopiniaku. dwa trzysta szesnaście mi pokazuje za mną kołowy. Z drugiej strony czarny, jeszcze kawałek do góry. O, Jagnięcy, kołowy, czarna ławeczka, a ja się wznoszę na czuja, na czarny. Papirusowe turnie, a ja pod blokiem szczytowym czarnego. Udało się na czarnym szczycie. Pięknie. Pogoda na razie wytrzymała. O, pięknie. Czarny szczyt po raz drugi. Puszeczka szczytowa. Panorama, czarny szczyt.
Odpuszczam czarny szczyt. Odpuszczam papirusowy i szukam zejścia, gdzie by tam się dostać na dół. Schodzę jak puszcza, gdzieniegdzie kopczyki po drodze, tak jak tutaj na przykład. I tutaj gdzieś w prawo będę musiał się zawinąć, a potem zejść do zielonego plesa. No tak, tak, tak to wygląda to zejście. Uważnie. Piękna igiełka. Takie oto cudeńka w zejściu. O, jakbym nie był sam. No, zszedłem z czarnego, ale w tym miejscu wypada pozdrowić Pawła, z którym robiłem Puszkasza. Wypada pozdrowić Pawła Krzyśka Kubę, z którym widły robiłem. Darka, Durne, no i Pawła z Piską Grani, Jordankę na Łomnicy. Odpuszczam kofolę. I na parkingu dziewięć godzin, pięćdziesiąt sześć minut, dwadzieścia dwa osiemdziesiąt trzy. Prawie dwa tysiące przewyższenia. No fajnie, fajnie.